A może byś jeszcze chciał usłyszeć, jaka była niedziela dnia 8 lipca, kiedy to Emil hulał na równinie Hultsfred. Alfred, parobek z Katthult, lubił dzieci, szczególnie Emila. Emil psocił i był nic po niem, lecz Alfredowi to nie przeszkadzało. Lubił Emila i pewnego dnia zrobił mu piękną drewnianą strzelbę. Wyglądała zupełnie jak prawdziwa, chociaż ma się rozumieć, nie można było z niej strzelać. Emil strzelał jednak i krzyczał bach, baba, bach! I to tak głośno, że w Katthult przez kilka dni nie pokazywały się wróble. Emil kochał swoją strzelbę i chciał ją mieć przy sobie także w nocy w łóżku. Chcę moją strzelbę! Wołał i był bardzo niezadowolony, kiedy mama nie dosłyszawszy przynosiła mu czapkę. Nie chcę czapki! Krzyczał wówczas. Chcę strzelbę! I dostawał, czego chciał. Tak, Emil kochał swoją strzelbę, a jeszcze bardziej kochał Alfreda, który mu ją zrobił. Nic więc dziwnego, że Emil płakał, kiedy nagle pewnego dnia Alfred wyjechał do Hultsfred na ćwiczenia wojskowe. Pomyśleć tylko, że to musiało wypaść akurat teraz, kiedy mamy zwozić siano, ubolewał tatuś Emila. Nie chciał wyzbywać się Alfreda w sianokosy, a więc w czas najpilniejszych robót w Katthult. Ale to nie tatuś, lecz król i jego generałowie decydowali o tym, kiedy parobcy z Lönnebergi mieli jechać na nizinę Hultsfred i uczyć się na żołnierzy. Zresztą Alfred miał wrócić do domu, gdy się już wszystkiego wyuczy, co nie potrwa długo. Więc właściwie Emil nie miał powodu, by tak bardzo płakać, ale płakał. I Lina też płakała, bo nie tylko Emil kochał Alfreda. Alfred nie płakał. Mówił, że w Hultsfred można sobie pohulać i nieźle się zabawić. A kiedy bryczka ruszyła w drogę i wszyscy stali zasmuceni i machali mu na pożegnanie, Alfred się roześmiał i zaśpiewał dla nich, żeby nie mieli takich ponurych min. W mieście Eksjo na równinie Rane każda dziewczyna tańczy jak umie. Podobnie na równinie Hultsfred odchodzi Polka mój kumie. Juhu, juhi ha, juhu dyli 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 da. Potem nie słyszeli już Alfreda, gdyż Lina rozbeczała się w głos, a bryczka z Alfredem zniknęła za zakrętem. Mama Emila starała się pocieszyć Linę. Nie smuć się, powiedziała. Uspokój się, wytrzymaj do 8 lipca. 8 lipca na równinie Hultsfred odbędzie się wielki festyn i pojedziemy wówczas odwiedzić Alfreda. Ja też chcę pojechać do Hultsfred i odwiedzić Alfreda, wtrącił Emil. I ja, i ja też, zawołała mała Ida. Ale mama Emila potrząsnęła głową. Nie ma nic zabawnego dla małych dzieci na takich festynach, stwierdziła. Gubią się tylko w tłoku. Uważam, że bardzo zabawne jest się zgubić w tłoku, powiedział Emil, ale to nie pomogło.
Rankiem 8 lipca mama Emila, tatuś oraz Lina pojechali na festyn do Hultsfred, zostawiając Emila i małą Idę w domu pod opieką Mai Borówki, która miała się nimi opiekować. Maja Borówka była staruszką, która przychodziła od czasu do czasu do Katthult, aby pomóc tym lub owym. Mała Ida była grzecznym dzieckiem. Usiadła zaraz Mai Borówce na kolanach i zmusiła ją do opowiedzenia sobie kilku najstraszniejszych historii o duchach. I to małej Idzie wystarczyło, była zadowolona. Inaczej jednak sprawa przedstawiała się z Emilem. Chodził po podwórzu, wałęsał się przed stajnią ze strzelbą w ręku i aż kipiał ze złości. Na to się po prostu nie zgadzam, mruczał. Muszę jechać do Hultsfred. Chcę tam pohulać, jak wszyscy inni. To postanowione. Rozumiesz, gwiazdko? Z tymi słowami zwrócił się do starej klaczy, która pasła się na łące za stajnią. Mieli także w Katthult drugiego konia, młodego, który nazywał się Markus. Teraz jednak Markus był w drodze do Hultsfred, wioząc tatusia Emila, mamę Emila i Linę. Właśnie, niektórzy to mogli sobie jeździć i bawić się wesoło. Ale znam takich dwoje, co pogalopują za nimi, aż wiatr będzie w uszach gwizdał, powiedział Emil. Tych dwoje to ty i ja, gwiazdko. I tak też się stało. Emil wyprowadził klacz z pastwiska. Nie ma się czego bać, przemawiał łagodnie do gwiazdki. Alfred ucieszy się, kiedy przyjadę, a ty na pewno znajdziesz sobie jakąś starą, dobrą klacz i postoicie sobie razem. Porżycie, a w razie gdybyś nie miała sił na hulankę, odpoczniesz. Poprowadził gwiazdkę do furtki, aby po niej wdrapać się na klacz. Sprytny był chłopak z tego Emila. No, jazda! Juhu, ja, au, haj! A Mai Borówce powiemy o wszystkim, gdy wrócimy do domu. Gwiazdka ruszyła truchtem przez pagórki, niosąc na grzbiecie Emila, siedzącego bardzo prosto, bardzo dumnie. Emila ze strzelbą w dłoni. Tak, ze strzelbą, bo i strzelbę wziął ze sobą do Hultsfred. Jeśli bowiem Alfred miał zostać żołnierzem, to i Emil również miał zamiar nim być. Alfred miał karabin, Emil strzelbę. Prawie jedno i to samo. Obydwaj byli żołnierzami. W każdym razie Emil tego chciał. Gwiazdka miała już swoje lata. Szła stępa i aby zupełnie nie straciła fantazji, Emil śpiewał jej piosenkę własnego pomysłu. Moja kobyłka to dobry koń, choć lezie jak ta krowa, kiedy wezmę cugle w dłoń. Ale mnie i moją strzelbę jakoś dowiezie, choć tak lezie jak ta krowa, a nie koń. I choć gwiazdka szła stępa, albo truchtem, albo wlokła się noga za nogą, to w końcu dojechali, czy też raczej dobrnęli do Hultsfred oboje, zarówno ona, jak i Emil. Hej! Krzyknął Emil. Teraz będziemy hulać!
Ale zaraz zamilkł i wytrzeszczył oczy. Wiedział co prawda, że na świecie jest dużo ludzi, ale nigdy nie przypuszczał, żeby tyle ich mogło się zebrać na równinie Hultsfred. Nigdy nie widział takiej masy ludzi. Tysiące ich stały kołem na wielkiej równinie, a w środku tego koła żołnierze ćwiczyli. Na ramię broń, w prawo patrz, w lewo patrz i takie różne rzeczy, które robią żołnierze. Jakiś mały, gruby i zły człowieczek na koniu jeździł tam i z powrotem, krzycząc do żołnierzy, co mają robić. Oni zaś pozwalali mu na to i bez słowa robili to, co chciał. Emilowi ta sprawa wydawała się dziwna. Czy to nie Alfred kieruje tutaj wszystkim? Spytał kilku wiejskich chłopaczków stojących w pobliżu, ale oni tylko patrzyli na żołnierzy i nie odpowiedzieli. Emil także uważał, że przyjemnie patrzeć na żołnierzy, kiedy ćwiczą, zarzucając na ramię broń, chociaż nie w nieskończoność. Przede wszystkim chciał odnaleźć Alfreda, po to ostatecznie tu przyjechał. Lecz wszyscy żołnierze nosili niebieskie mundury i wyglądali jednakowo. Znaleźć Alfreda w tej masie nie było rzeczą najłatwiejszą. Nic się nie martw, poczekaj tylko, niech mnie Alfred zobaczy, szepnął Emil do gwiazdki. Wtedy zaraz podbiegnie, wiwatując, a ten zły grubas będzie sobie mógł sam wywijać karabinem, ile tylko zechce. I żeby Alfred mógł go dojrzeć, wjechał na koniu przed szeregi żołnierzy i krzyknął jak tylko mógł najgłośniej. Alfred, gdzie jesteś? Wyjdź, to sobie pohulamy. Nie widzisz, że to ja? Jasne, że Alfred go widział. Zresztą trudno go było nie zobaczyć. To mógł być tylko Emil. W swojej czapie, ze swoją strzelbą i na swojej starej szkapie. Lecz Alfred stał przecież w równym szeregu żołnierzy i nie mógł z niego wystąpić. Oczywiście przez tego małego, grubego, złego człowieczka, który krzyczał, hałasował, drygując wszystkimi bez przerwy. Natomiast ów mały, zły i gruby człowieczek podjechał konno do Emila i spytał zupełnie grzecznie. Co się stało, chłopaczku? Zgubiłeś się? Gdzie twoja mama i tata? Czegoś tak głupiego Emil nigdy jeszcze w życiu nie słyszał. Nie zgubiłem się, odrzekł. Przecież tu jestem, a jeśli ktoś się zgubił, to właśnie mama i tatuś. Co do tego Emil miał zupełną rację. Małe dzieci mogły się zgubić na równinie Hultsfred, jak mówiła jego mama. A teraz ona sama stała w najgorszym ścisku razem z tatusiem Emila i Liną i czuli się zupełnie zgubieni wszyscy troje, gdyż żadne z nich nie mogło ruszyć się z miejsca.
Chociaż widzieli Emila, a jakże! Widzieli go, gdy podjeżdżał przed szeregi żołnierzy w swojej czapie, ze swoją strzelbą i na swojej starej szkapie. A tatuś powiedział: pewnie zarabia sobie na nowego drewnianego ludzika. To prawda, odparła mama, ale jak my się do niego dostaniemy? O to właśnie chodziło. Jeśli byłeś kiedykolwiek na takiej uroczystości jak ta na równinie Hultsfred, to wiesz z pewnością, jaki tam był zamęt. Skoro tylko żołnierze skończyli ćwiczenia i odmaszerowali, cała ta wielka równina zaroiła się ludźmi. Rozgardiaż powstał tak wielki, że ledwo można było odnaleźć samego siebie, a cóż dopiero Emila. Teraz zresztą nie tylko mama i tatuś poczęli go szukać, Alfred także. Ćwiczenia się skończyły, miał wolny czas, chciał być razem z Emilem i zabawić się wesoło. Ale na równinie Hultsfred po prostu nie można było nikogo znaleźć. Wszyscy prawie, którzy tam byli, szukali kogoś. Alfred szukał Emila. Emil Alfreda. Mama Emila szukała Emila. Lina Alfreda. Tatuś Emila? Mamusi Emila. Tak, bo zgubiła się na dobre. I tatuś Emila musiał szukać przez całe 2 godziny, nim wreszcie ją znalazł. Zrozpaczoną i przyduszoną, wciśniętą między dwóch barczystych chłopów z Vimmerby. Ale Emil nikogo nie znalazł i nikt nie znalazł Emila. Wtedy zrozumiał, że sam musi zacząć hulać. Zupełnie sam, jeśli w ogóle ma z tego coś być. Lecz przed rozpoczęciem hulanki musiał postarać się o towarzystwo dla gwiazdki, o jakąś starą i poczciwą klacz, z którą gwiazdka mogłaby postać sobie i porżeć przez ten czas. Obiecał jej to przecież. Jednak Emil nie mógł znaleźć starej klaczy dla gwiazdki. Znalazł natomiast Markusa, co było o wiele lepsze. Markus skubał siano, uwiązany do drzewa na skraju lasu. A tuż obok stała ich własna, rozklekotana bryczka z Katthult. Gwiazdka ucieszyła się ze spotkania z Markusem. To było widać. Emil uwiązał ją do tego samego drzewa i przyniósł z bryczki naręcze siana. W owych czasach zawsze wożono ze sobą siano dla koni. Gwiazdka zaraz zaczęła jeść, a wtedy Emil także poczuł, że jest głodny. Chociaż nie zamierzam zacząć od siana, zadecydował. Zresztą nie było to potrzebne. Na równinie ustawiono mnóstwo małych stoisk, gdzie można było kupić kanapki, kiełbasę, bułki i ciastka, wszystko w dowolnej ilości, jeśli się miało pieniądze. Była tam też kupa wesołych rzeczy dla tych, którzy chcieli się zabawić. Cyrk, estrada do tańca, wesołe miasteczko i karuzela. I wyobraźcie sobie, był tam również połykacz szabel, który potrafił połykać szable, i połykacz ognia, który potrafił połykać ogień, i pewna dama z długą brodą, która nie potrafiła połykać nic poza kawą z bułeczkami co godzina.
Na tym, ma się rozumieć, nie mogła się wzbogacić, ale na szczęście miała brodę. Pokazywała ją za pieniądze i zarabiała na tym zupełnie nieźle. Za wszystko trzeba było płacić, a Emil nie miał pieniędzy. Natomiast, jak już mówiłam, był to chłopiec sprytny. Zobaczyć chciał jak najwięcej, zaczął więc od cyrku, bo to było najłatwiejsze. Wystarczyło wejść na skrzynię i zaglądać przez szparę w płachcie namiotu. Lecz Emil zaczął śmiać się z klauna, który biegał po arenie wewnątrz namiotu i wygłupiał się w najróżniejszy sposób, tak bardzo, że z hukiem spadł z skrzyni i uderzył się głową o kamień. Wtedy dał spokój z cyrkiem. Zresztą był coraz bardziej głodny. Nie ma hulanki bez jedzenia, powiedział sobie, a bez pieniędzy nie ma jedzenia, więc muszę się zastanowić. Zauważył już, że tu na festynie można zarabiać grosz w najrozmaitszy sposób, wobec czego musiał istnieć także i dla niego. Nie mógł połykać ognia ani szabel, nie miał brody, więc cóż, stał i rozmyślał. Wtedy zobaczył biednego, niewidomego dziadka, który siedział na drewnianej skrzynce w samym środku ciżby ludzkiej. Dziadek śpiewał okropne, smutne piosenki. Brzmiało to żałośnie, ale dostawał pieniądze. Do kapelusza leżącego tuż przed nim ciągle sypały się drobne monety. O, to potrafię i ja, pomyślał Emil. Dobrze, że zabrałem ze sobą czapeczkę. Położył czapkę na ziemi, stanął obok i tym, którzy chcieli słuchać, zaśpiewał. Moja szkapa cwałuje przez błonia. Niebawem otoczyli go ludzie. O, jaki milutki chłopczyna, mówili. Musi być biedny, skoro śpiewa dla pieniędzy. W owych czasach było jeszcze wiele ubogich dzieci, które nie miały co jeść. Jakaś uprzejma ciocia podeszła do Emila i spytała: mój mały przyjacielu, miałeś coś dziś do jedzenia? Tak, ale tylko siano, odpowiedział Emil. Wtedy wszystkim zebranym zrobiło się ogromnie żal Emila. Jakiemuś poczciwemu chłopkowi napłynęły łzy do oczu i zapłakał nad biednym dzieckiem, które stało takie samotne i miało takie ładne, kędzierzawe włosy. Wszyscy zaczęli wrzucać dwu-, pięcio- i dziesięcioorówki do czapki Emila. Poczciwy chłopek także wyjął dwuorówkę, lecz w ostatniej chwili pożałował, schował ją do kieszeni, a do Emila szepnął: Jeżeli tylko pójdziesz ze mną do mojego wozu, dostaniesz więcej siana. Ale Emil był teraz bogaty, miał pełną czapkę pieniędzy, więc poszedł i kupił sobie całą furę kanapek i bułeczek i ciastek i soku.
Kiedy już wpakował w siebie to wszystko, przejechał się karuzelą 42 razy za całe 4 korony i 20 ore. Nigdy przedtem nie jeździł karuzelą i wcale nie wiedział, że jest na świecie coś tak przyjemnego. Hulam sobie w każdym razie, myślał, śmigając wokoło karuzeli tak szybko, że aż rozwiewała się w pędzie jego czupryna. Nieraz już w życiu bawiłem się wesoło, ale nigdy aż tak. Potem poszedł popatrzeć na połykacza szabel i połykacza ognia oraz na brodatą damę. I po tej wyprawie zostało mu tylko 2 ore. Mógłbym jeszcze zaśpiewać jakiś kawałek, a czapkę miałbym znów pełną, pomyślał. Tu wszyscy ludzie są tacy dobrzy. Ale poczuł, że jest zmęczony. Nie chciał więcej śpiewać i nie chciał więcej pieniędzy. Dał pieniądze niewidomemu dziadkowi i zajął się szukaniem Alfreda. Emil mylił się jednak, sądząc, że wszyscy ludzie są dobrzy. Znalazłoby się trochę złych ludzi wśród tych, którzy tego dnia przybyli do Hultsfred. W owych czasach panoszył się w tej okolicy straszliwy złodziej. Nazywał się Wróbel, a bali go się wszyscy w całej Smalandii. Wiele pisano o jego wyczynach zarówno w dzienniku smalandzkim, jak i w kurierze hultsfredzkim. Można było mieć pewność, że wszędzie, gdzie jest dużo ludzi i pieniędzy, na jarmarkach i festynach zjawi się Wróbel i będzie kraść ile wlezie. Żeby zaś nikt nie mógł go poznać, za każdym razem nosił inną brodę i wąsy. Tego dnia przybył do Hultsfred w kapeluszu z czarnym rondem i miał czarne wąsy. Kręcił się i wszędzie wciskał, żeby zobaczyć, co można by ukraść. Nikt nie wiedział, że Wróbel tak myszkuje, bo jakby było wiadomo, to dopiero by się wszyscy bali. Gdyby jednak Wróbel był mądry, nie pojawiłby się na równinie Hultsfred tego samego dnia, w którym był tam Emil ze swoją strzelbą. Bo zgadnijcie, co się stało. Emil łaził i wypatrywał Alfreda. Przechodząc obok namiotu brodatej damy, ujrzał przez szparę, że siedzi ona i liczy pieniądze. Chciała zapewne zobaczyć, ile zarobiła na swojej brodzie w ciągu jednej błogosławionej niedzieli w Hultsfred. Nie było to mało, bowiem uśmiechała się i gładziła z zadowoleniem brodę. Wtem spostrzegła Emila. Wejdź, chłopaczku, zawołała, możesz popatrzeć na moją brodę zupełnie bezpłatnie, bo bardzo grzecznie wyglądasz. Emil co prawda już się na tę brodę przedtem napatrzył, ale nie chciał odmawiać, skoro go zapraszano. A że miało to być zupełnie bezpłatne, wszedł do namiotu ze swoją strzelbą i przyjrzał się brodatej damie. W jaki sposób można sobie wyhodować taką piękną brodę? Spytał grzecznie.
Ale brodata pani nie zdążyła mu odpowiedzieć, bowiem w tej samej chwili rozległ się straszliwy szept. Dawaj zaraz pieniądze, bo inaczej wyrwę ci brodę. To był wróbel. Niezauważony wślizgnął się do namiotu. Twarz brodatej damy zbielała, rzecz jasna w tych miejscach, które nie były owłosione. Miała właśnie biedaczka oddać wszystkie pieniądze wróblowi, kiedy Emil szepnął: Weź moją strzelbę. Brodata pani wzięła strzelbę, którą Emil sprytnie podsunął. W namiocie było dość ciemno, nic dokładnie się nie widziało, więc brodata pani myślała, że to prawdziwa strzelba, z której można strzelać. A najlepsze ze wszystkiego, że wróbel też tak myślał. Ręce do góry, bo strzelam! Krzyknęła brodata pani. Wtedy i wróblowi zbielała twarz. Wyciągnął ręce w górę i stał tak, trzęsąc się, podczas gdy brodata pani wzywała policję tak donośnie, że słychać było w całej okolicy. Przybyła policja, a potem już nikt nie widział wróbla w Hultsfred, ani nigdzie indziej i skończyły się wszelkie kradzieże w Smalandii. Tak, tak to bywa. Brodata pani otrzymywała wiele pochwał w dzienniku smalandzkim i w kurierze hultsfredzkim za ujęcie wróbla. Ale nikt nie napisał słowa ani o Emilu, ani o jego strzelbie. Dlatego uważam, że już najwyższy czas, aby ktoś powiedział, jak się sprawa miała naprawdę. Całe szczęście, że wziąłem ze sobą do Hultsfred swoją czapkę i swoją strzelbę, powiedział Emil, gdy policjanci odprowadzali wróbla do kozy. Tak, jesteś dzielnym chłopaczkiem, rzekła brodata pani, i dlatego możesz patrzeć na moją brodę ile tylko chcesz, zupełnie bezpłatnie. Ale Emil był zmęczony. Nie chciał już ani patrzeć na brodę, ani hulać. Chciało mu się spać, bo nad doliną Hultsfred zaczynał się zmierzch. Pomyśleć tylko, przeszedł cały długi dzień, a Emil nie znalazł Alfreda. Tatuś Emila, jego mama i Lina także byli zmęczeni. Szukali i szukali Emila, a Lina szukała i szukała Alfreda. Lecz teraz już żadne z nich nie miało siły szukać nikogo. Och, moje nogi! Jęknęła mama Emila, a tatuś powiedział z goryczą. Tak, tak, wesoło jest na takich festynach. Chodź, jedziemy do domu, do Kathult, nie pozostaje nam nic innego. Powlekli się więc na skraj lasu, aby zaprząc konia i wyruszyć w drogę. Wówczas zobaczyli gwiazdkę uwiązaną do tego samego drzewa co Markus i żującą siano. Mama Emila zaczęła płakać. Och, gdzie jesteś, mój Emilku? Szlochała. Ale Lina wzruszyła ramionami. On to już nie robi nic innego, tylko gdzieś psoci. To prawdziwy nicpoń. Wówczas usłyszeli, że ktoś nadbiega, ktoś bardzo zdyszany. Był to Alfred. Gdzie Emil? Wysapał. Szukałem go cały dzień.
A mnie to zupełnie nie obchodzi, gdzie on jest, oświadczyła Lina. Następnie wlazła na bryczkę, żeby jechać do domu i pomyśleć tylko, nastąpiła na Emila. W bryczce było jeszcze trochę siana i na tym to sianie leżał Emil i spał. Ale gdy Lina nadepnęła na niego, zbudził się, spojrzał i zobaczył, kto stoi obok w niebieskim mundurze i kto jest taki zdyszany. Wyciągnął rękę i objął Alfreda za szyję. Och, Alfred, jesteś! Powiedział i zaraz znowu zasnął. Potem wszyscy razem ruszyli w drogę do Katthult. Markus musiał ich ciągnąć, a gwiazdka człapała z tyłu, uwiązana do bryczki. Emil budził się od czasu do czasu. Widział ciemny las i jasne letnie niebo. Czuł zapach siana, konia i nocy. Poza tym jednak spał przez całą drogę i śnił, że Alfred już wkrótce powróci do Katthult, do domu i do niego. Tak też miało być w istocie. Emil hulał na równinie Hultsfred w dniu 8 lipca. Zgadnijcie, czy jeszcze ktoś szukał Emila tego dnia? Spytajcie Mai Borówki. Zresztą nie, lepiej tego nie robić, bo Maja, kiedy się o tym wspomni, dostaje zwykle na rękach małych czerwonych krostek, które swędzą i długo nie chcą zejść. Dowiedziałeś się więc, co Emil robił 7 marca, 22 marca, 19 czerwca i 8 lipca. Ale kalendarz ma jeszcze wiele innych dni dla takich, co mają ochotę psocić, a Emil chciał psocić bez mała co dzień, jak rok długi. Szczególnie zaś 19 sierpnia, 11 października i 30 listopada. Ho, ho, nie mogę się powstrzymać od śmiechu, kiedy sobie przypomnę, co zrobił 3 listopada, ale tego nie powiem, obiecałam mamie Emila. Chociaż po tym to właśnie wyczynie mieszkańcy Lönnebergi rozpoczęli zbiórkę. Żal im było Svenssonów z Katthult, dlatego też złożyli się po 50 ore każdy i z pieniędzmi w węzełku przyszli do mamy Emila. Może to wystarczy, żebyście mogli wysłać Emila do Ameryki, powiedzieli. Tak, to by było piękne, wysłać Emila do Ameryki. Kto wie, jakiego przewodniczącego Rady Gminy mieliby wówczas. Mam na myśli rzecz jasna o wiele późniejsze lata. Na szczęście mama Emila nie zgodziła się na podobnie głupią propozycję. Rozgniewana cisnęła węzełek tak, że pieniądze rozsypały się po całej Löneberdze. Emil jest grzecznym chłopcem, powiedziała, i kochamy go właśnie takiego, jaki jest.
Jednak była trochę niespokojna o Emila. Mamy zwykle bywają niespokojne, kiedy ludzie przychodzą i skarżą się na ich dzieci. Wieczorem więc, gdy Emil leżał w łóżku, w swojej czapce i ze swoją strzelbą, usiadła przy nim na chwilę. Emilku, powiedziała, wkrótce będziesz duży i zaczniesz chodzić do szkoły. Martwię się, co z tobą będzie. Jesteś takim nicponiem i wciąż psocisz. Emil ze swoimi okrągłymi, niebieskimi oczami i jasnymi, kędzierzawymi włosami wyglądał jak aniołek. Juhu, ja, juhu, haj! Zawołał, bo takiego gadania wolał nie słuchać. Emilku, jak myślisz, co to będzie, kiedy pójdziesz do szkoły? Zapytała mama surowo. Dobrze będzie, odpowiedział Emil. Na pewno się uspokoję, kiedy pójdę do szkoły. <sighs> Mama Emila westchnęła. Tak, tak, powiedziała wstając, miejmy nadzieję. Wówczas Emil wytnął głowę zza poduszki, uśmiechnął się słodko i dodał: ale to nic pewnego.